Jeżeli planujesz rozpoczęcie współpracy z Software House'em, jesteś odpowiedzialną osobą w Twojej firmie za wdrażanie usług IT lub chcesz dowiedzieć się, jak określić prawa i obowiązki stron w umowach IT, no to ten odcinek jest zdecydowanie dla Ciebie. Umowa wdrożeniowa IT określa podstawowe zasady współpracy między dostawcą usług IT a ich odbiorcą w zakresie wdrożenia oprogramowania. Dobra umowa pozwala na wyeliminowanie lub znaczne ograniczenie prawdopodobieństwa wystąpienia wielu problemach podczas realizacji projektu IT. Jednocześnie taka umowa stanowi podstawowe zabezpieczenie interesów zamawiającego. Myślę, że jest to dosyć oczywiste. Mogą pojawić się różnego rodzaju tarcia w relacjach biznesowych z software house'em, stąd taka umowa powinna rozwiązywać przyszłe tarcia. <laughs> Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, jak skonstruować taką umowę wdrożeniową IT, tak aby skutecznie po prostu zabezpieczała Twoje interesy jako właściciela firmy technologicznej. Najpierw przejdziemy sobie przez takie ogólne kwestie, a później zagłębimy się w kilka szczegółów, które w mojej ocenie warto omówić. Cały podcast uważam za ważny, dlatego naprawdę odsłuchaj go od deski do deski. W samym opisie do tego odcinka znajdziesz także kilka dodatkowych materiałów, artykułów, które warto przeczytać, jeżeli będziesz współpracować z Software House'em, czy po prostu produkować własne oprogramowanie na własny użytek, tak głównie. No i jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to jak zawsze we wstępie czas się przedstawić, a jak jesteś tutaj kolejny raz i bardzo dobrze wiesz, kim jestem, to przewiń o te 15 czy 20 sekund. Cześć, nazywam się Arkadiusz Szczudło i jestem prawnikiem specjalizującym się w obsłudze prawnej branży technologicznej. Pomagam m.in. przy współpracach między firmami techowymi czy startupami techowymi, a software house'ami. Jestem partnerem zarządzającym w kancelarii Creativa Legal, gdzie prowadzimy różnego rodzaju wdrożenia prawne aplikacji, np. SaaS-owych, mobilnych, webowych czy e-commerce'owych. Także jeżeli będziesz chciał lub chciała, abym poruszył jakiś konkretny temat, to napisz do mnie, dane kontaktowe znajdziesz w opisie do tego odcinka.
Woo! Let's take this thing higher. Higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher.
To tak jak powiedziałem wcześniej, zacznijmy od takich rzeczy ogólnych. Jakie w ogóle przepisy mają zastosowanie do umów wdrożeniowych IT? I tutaj trzeba podejść do tego dwojako, albo może nawet trojako, bo umowa wdrożeniowa, która koncentruje się na świadczeniu usług, wsparciu w tworzeniu czy wdrażaniu rozwiązań technologicznych, no to z prawnego punktu widzenia będzie traktowana jako umowa zlecenia. Jeżeli jednak strony położą większy nacisk na rezultat, efekt końcowy w postaci stworzenia określonego dzieła, na przykład strony internetowej, aplikacji, jakiejś platformy, to taka umowa będzie miała charakter umowy o dzieło. Najczęściej myślę jednak, że można spotkać umowy mieszane, szczególnie gdy w grę wchodzi ta metodyka zwinna agile'owa. No i powyższe rozróżnienie stanowi jednocześnie pierwszy istotny powód, dla którego warto zawierać umowy wdrożeniowe. Właściwe sformułowanie postanowień umownych pozwala przyporządkować taką umowę do odpowiednich przepisów kodeksu cywilnego. Dzięki temu w razie potencjalnego sporu sąd będzie mu łatwiej ustalić, czy na przykład dana umowa ma więcej cech umowy o świadczenie usług, czy może umowy o dzieło. I będzie wtedy w stanie lepiej dopisać do tego rozstrzygnięcia określone prawne instytucje, które będą chroniły Twoje interesy. No i może, jak wiadomo, mówimy o sądzie, może mieć to ogromne znaczenie, bo jeżeli strona przeciwna będzie dowodzić, że zastosowanie mają przepisy korzystne dla niej, a nie te, które faktycznie były brane pod uwagę podczas współpracy, no to możesz łatwo wykazać, że te twierdzenia tej strony przeciwnej są oczywiście błędne. Dodatkowo pamiętaj o tym, że postanowienia umowy mogą modyfikować dużą liczbę przepisów samego kodeksu cywilnego i możesz czasami w pewnych okolicznościach kształtować je w sposób bardziej korzystny dla ciebie. I jak przygotować się do podpisania takiej umowy na wdrożenie projektu IT? Najprościej rzecz ujmując, w umowie wdrożeniowej Software House zobowiązuje się do świadczenia określonych usług względem ciebie, czyli zamawiającego. A ty, jako zamawiający, zobowiązujesz się do zapłaty określonej kwoty, dokładnie wynagrodzenia temu wykonawcy, czyli software house'owi. Jak to jednak bywa przy umowach IT, sprawa nie jest tak prosta, jakby się mogło z pozoru wydawać. Inaczej, gdyby było proste, to nie nagrywałbym pewnie podcastu w tym temacie. I z tego powodu warto gruntownie przemyśleć, co chcemy osiągnąć poprzez podjęcie współpracy z software house'em. I warto to przemyśleć już na etapie poprzedzającym samo podpisanie umowy. W szczególności zwracam uwagę, pewnie będę wielokrotnie zwracał uwagę na różnego rodzaju rzeczy, ale na ten moment przynajmniej, zastanów się, czego konkretnie będziesz oczekiwał czy oczekiwała od zamawianego oprogramowania oraz od samej współpracy czy sposobu, rodzaju współpracy z software house'em. Warto na tym etapie pokusić się o przynajmniej jakieś zaprojektowanie tego przyszłego rozwiązania IT, nie wiem, jakaś prezentacja, brief, cokolwiek, opis projektu, no bo dokumentację techniczną to nie przesadzajmy. Najczęściej takiej dokumentacji na tym etapie początkowym nie będzie oczywiście, więc warto to zrobić, bo dzięki temu na etapie negocjacji będziesz w stanie szybko zorientować się, czy dany software house sprosta twoim wymaganiom. No a twoje wymagania są jednak istotne, bo to ty znasz rynek, a przynajmniej uważasz, <laughs> że znasz ten rynek, gdzie chcesz dostarczać to oprogramowanie. No i oczywiście samodzielne projektowanie może być z góry porażką ze względu na brak kompetencji, dlatego software house często może mieć taką odrębną usługę, która pomoże ci to wszystko ułożyć i sprecyzować.
I przechodząc dalej już do samej umowy IT, na wdrożenie projektu IT, to jak wyglądają kwestie samej umowy i jakie kwestie umowa powinna regulować w ogóle. No i tutaj biorąc pod uwagę gdzieś tam dotychczasowe współpracę z naszymi klientami, którzy brali do współpracy takie software house'y albo po prostu jakieś agencje programistyczne szeroko pojęte, no to mogę spokojnie powiedzieć, że w umowie wdrożeniowej powinny znaleźć się kilka takich naprawdę bardzo istotnych rzeczy. Ramy czasowe realizacji projektu, harmonogram projektu, budżet projektu, warunki płatności, wynagrodzenia temu software house'owi, zasady określające wsparcie techniczne, odpowiedzialność, udzielenie gwarancji, regulacja praw autorskich itd., itd. Na ten temat nagrałem jeden z odcinków wcześniejszych, także serdecznie polecam Ci do niego zajrzeć. Tam opowiadałem o tym, jakie pytania trzeba zadać software house'owi przed podpisaniem umowy. Omówię teraz kilka takich ciekawszych elementów czy postanowień w tego rodzaju umowach IT. Oczywiście ciekawych z mojego punktu widzenia, biorąc też pod uwagę często zadawane pytania od klientów czy potencjalnych klientów. Pierwszą taką rzeczą jest to opis prac w umowie wdrożeniowej. I podział na etapy i opis prac w ramach takiej umowy powinien być oczywiście klarowny i przejrzysty, tak żeby obie strony umowy rozumiały, co będzie robione po kolei i co będzie robione w ramach konkretnego etapu, a nie tylko etapy po kolei, jakie będą się pojawiać. Należy pamiętać, że niezwykle istotne jest to, aby te zawarte sformułowania dotyczące opisów etapów czy kolejnych kroków maksymalnie odzwierciedlały oczekiwania Twoje, czyli zamawiającego, ale oczywiście przy uwzględnieniu możliwości wykonawcy, czyli software house'u. No bo nie można zaproponować czy zarzucić software house'owi czegoś, co on nie będzie w stanie po prostu wykonać organizacyjnie. I standardowo można wskazać kilka takich etapów w ramach różnego rodzaju wdrożeń IT, na przykład etap prac projektowych, etap prac programistycznych, etap implementacji, etap testowania, etap utrzymania. I na przykład etap prac programistycznych, no to może tutaj obejmować przygotowanie projektu oraz opracowanie zamówionego oprogramowania przez software house. Etap implementacji obejmuje, jakby to powiedzieć, instalację oprogramowania, jego konfigurację z twoimi wymaganiami i tak dalej. Etap testowania, no tutaj myślę, że nie trzeba za dużo tłumaczyć, czyli po prostu przeprowadzanie różnego rodzaju testów, czy to testy samego kodu, funkcjonalności, działania platformy, aplikacji, oprogramowania, czy nawet jakieś różnego rodzaju pentesty, czy te testy bezpieczeństwa, testy penetracyjne, czy no w ramach tego etapu utrzymania, no to już jest kwestia utrzymaniowa, supportowa, czy to w ogóle jest uwzględnione w tej umowie, no to też jest do zastanowienia. No czy ten software house będzie dalej obsługiwał ciebie, mówiąc wprost. A w sytuacji, gdy dany projekt ma być realizowany z wykorzystaniem metodyk zwinnych, na przykład agile'owe, No to taka umowa powinna oczywiście odzwierciedlać założenia tej metodyki, tak? Nie możemy wtedy tego aż tak traktować waterfallowo, chociaż powiem szczerze, że przynajmniej ja mam taką styczność z umowami, które jednak są mieszane, trochę waterfall, trochę zwinna metodyka i to tak czasami wygląda, tak? Czyli mamy ustalony z góry jakiś etap, no to mamy de facto waterfall, ale z drugiej strony w ramach etapu dzieją się różnego rodzaju sprinty, różnego rodzaju decyzje są podejmowane gdzieś tam na bieżąco, czyli mamy znowu metodykę zwinną. Więc tutaj podchodź do tego po prostu jako firma technologiczna, jako zamawiający dosyć otwarcie, tak żeby to po prostu pasowało i tobie, i software house'owi. Kolejna ciekawa kwestia to jest to, jak określić warunki finansowe w takiej umowie wdrożeniowej i zadbaj o to w tym przypadku, aby harmonogram prac, budżet projektu oraz sposoby płatności były możliwie najbardziej, najbardziej ściśle, <laughs> tak powiem, ze sobą powiązane, żeby to wszystko się razem łączyło. Chodzi o to, aby rozbieżności pomiędzy nimi nie powodowały ewentualnych sporów na etapie realizacji projektu. I koniec, kropka. Budżet całego wdrożenia powinien uwzględniać m.in. koszty zakupu czy instalacji jakiegoś sprzętu, nie wiem, zakup serwera i tak dalej, koszty zakupu albo licencjonowania jakiegoś oprogramowania zewnętrznego, koszty wynagrodzenia programistów, samego software house, jakiegoś zespołu dodatkowego. No i w ogóle koszty dodatkowe, takie jak na przykład koszty szkoleń Twoich pracowników czy Ciebie z obsługi tego systemu. Także to wszystko powinno być uwzględnione w takiej umowie w ramach budżetu, czy jakkolwiek to inaczej nazwiemy oczywiście, tak? Nie musimy się przywiązywać do tych nazw, o których dzisiaj mówię. Natomiast to, do czego warto się przywiązać, no to w celu zagwarantowania takiej niezbędnej elastyczności, to strony powinny mieć możliwość wprowadzania zmian kosztów w przypadku nieprzewidzianych pewnego rodzaju okoliczności lub zmian związanych na przykład z zastosowaniem różnego rodzaju nowych rozwiązań. Nie należy jednak zapominać o wytyczeniu jasnych granic. Jeżeli projekt nie został wyceniony w formie fixed price, czyli takiej stałej kwoty, tak to nazwijmy po polsku, no to bardzo dobrym sposobem na to jest ujęcie budżetu w formie widełek cenowych chociażby. Rozwiązanie takie umożliwi Twojej firmie planowanie budżetu na przyszłość i uniknięcie niepotrzebnych wydatków w ramach trwającego wdrożenia. Nie będę ukrywał, często jest tak, nawet jeżeli ktoś przychodzi po usługi prawne, to go nie interesuje na przykład ile godzin nad czymś spędzę, tylko bardziej chce iść w rozliczenie projektowe. I ja jako wykonawca oczywiście to rozumiem. Także jeżeli do nas się zgłosisz, to najpewniej też dostaniesz rozliczenie projektowe albo przynajmniej jakiś range price, tak? Czy jakiś zarys ceny, ile co powinno kosztować, jeżeli nagle nie zmienisz swojego pomysłu na biznes. Chociaż takie przypadki również się zdarzały. No więc wtedy trzeba było po prostu aktualizować albo przynajmniej przemyśleć, czy w tej cenie jesteśmy w stanie ten nowy pomysł na biznes gdzieś tam wdrożyć pod kątem prawnym. I ostatnia kwestia, którą dzisiaj chcę poruszyć, ale myślę, że jest równie ważna jak każda inna, no to jak określić zakres wsparcia technicznego w takiej umowie wdrożeniowej. I umowy wdrożeniowe koniecznie powinny zawierać postanowienia określające zasady wsparcia technicznego w trakcie i po wdrożeniu zamówionego oprogramowania.
Szczerze mówiąc, taki prosty element, czy prosta usługa samego software house'u, no stanowi podstawowe zabezpieczenie Twoich interesów na wypadek, gdyby doszło gdzieś w przyszłości do jakiegoś błędu lub awarii. No i takie postanowienia w zakresie wsparcia technicznego mogą zawierać zakres, terminy, warunki świadczenia tego wsparcia, jakieś dodatkowe koszty serwisowe, rodzaj wsparcia zapewnionego przez tego wykonawcę, czas reakcji na jakieś zgłaszanie błędów, jaki jest czas naprawy też, tak? No bo czas reakcji i czas naprawy, że tak powiem, trzeba zdecydowanie rozgraniczyć. Kolejna kwestia to na przykład procedury na zgłaszanie tego typu problemów technicznych, czyli sposób, kanał komunikacji, a także jakie informacje musisz przekazać o tym błędzie. Oraz myślę, że również ważne, no to jest kwestia zasad odpowiedzialności czy kary umowne. W przypadku, gdy software house, gdy support nie wywiąże się z postanowień dotyczących takiego wsparcia technicznego. No ale żeby powiązać karę umowną z czymś, no to to coś musi być opisane w umowie i warto to po prostu zrobić. No i to tyle na dzisiaj. Pamiętaj o tym, że w opisie do tego odcinka masz kilka dodatkowych artykułów, które naprawdę warto przeczytać, no bo jeżeli dotarłeś czy dotarłaś tutaj do końca, no to ten temat cię interesował, albo przynajmniej zainteresował cię w trakcie, <laughs> jak go zaczęłaś czy zacząłeś słuchać, więc warto te artykuły dodatkowe poczytać, no i dowiedzieć się po prostu jeszcze więcej. A jeżeli masz dodatkowe pytania i szukasz profesjonalnego wsparcia, <laughs> no to jak zawsze pamiętaj o tym, że możesz się po prostu ze mną skontaktować. Mojego maila i link do formularza kontaktowego masz w opisie do tego odcinka. Jeżeli chcesz, żebym poruszył jakiś konkretny temat, masz jakąś zagwozdkę, jakąś bolączkę, to napisz do mnie po prostu, czy to właśnie przez ten formularz, czy na maila. No i feel free do kontaktu tak naprawdę gdziekolwiek. Na LinkedInie, na Instagramie, wszędzie, gdzie mnie znajdziesz tak naprawdę. No i ostatnimi słowami zachęcam Cię do pozostawienia oceny mojego podcastu w swojej aplikacji. Będę Ci za to bardzo, bardzo wdzięczny. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Cześć.
Let's take this thing non-stop. It's time to go higher.